Siemanko, w tym odcinku pokażę Wam jedną z możliwości, jak wejść na bombsite'a na Inferno. W tym odcinku nowością będzie identyfikowanie graczy po kolorach. Dodałem również taką mapkę, dzięki której w trakcie filmu łatwiej będzie nam zorientować się, o którym graczu mowa. Pomarańczowy i zielony zajmują banana. Pomarańczowy zostaje na bananie. Zielony rotuje i ustawia się jak na filmie. W tym czasie pozostali gracze powinni zająć pozycję z filmu. Fioletowy, niebieski, niebieski zajmuje apartamenty, żółty również. Żółty i niebieski powinni w tym samym momencie wychylić na balkon na wypadek wcelowanej A W P. Żółty przechodzi do bojlera. Niebieski rotuje na balkon. Ustawia się do mołotowa. Granaty, które trzeba rzucić. Dodatkowe flesze na wychylenie od fioletowego. Zielony i żółty wychylają. Zielony lub żółty powinien spalić pit. W tym czasie niebieski powinien już zrotować do apartamentów i rzucić dwa flesze od komina na wyjście i wyjść balkonem. To już wszystko w tym odcinku. Jeśli się podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji.